1050 lat chrześcijaństwa to jest bardzo piękna rocznica. I uczestniczymy też w historycznym miejscu, bo na tej górze był wybudowany znak tatarski. Takie miejsce, gdzie się paliło ogień, kiedy nadciągało jakieś niebezpieczeństwo z zewnątrz, szczególnie od Tatarów, Wołochów i innych jeszcze takich narodów, które nas najeżdżały. Dzisiaj też się ogień pali. Ten ogień się pali z inicjatywy Związku Podhalan i Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej. Ta inicjatywa jest podjęta po to, żeby pobudzić nas do myślenia, bo to niebezpieczeństwo nad Polską wisi. Się trzymać wartości chrześcijańskich, bo swoją obecnością tutaj zaświadczacie, że bliskie są wam wartości chrześcijańskie. To wytrwamy tą nawałę, to wytrwamy te ataki, które przychodzą z różnych stron. I serdecznie wam dziękuję, że tą obecnością zaświadczacie, że bliskie są wam te wartości, że jesteście gotowi stawać na straży tych wartości. Ogień się dopala, ale ten ogień myślę, że będzie trwał w naszych sercach.